Witamy, jest wraz z nami pani Stella Zylbersztajn, bohaterka filmu Stella, autorstwa Macieja Pawlickiego. Jest i twórca filmu Maciej Pawlicki. No, mamy rzeczywiście nie, niezwykłą...
Jest, przepraszam, jest także na sali. Ja chciałem jeszcze wymienić, bo jest też na sali e, e, montażysta, autor montażu i autor muzyki Kamil Pawlicki. Zbieżność nazwisk nieprzypadkowa. I kierownictwo produkcji Magdalena Pawlicka, zbieżność nazwisk nieprzypadkowa.
Usłyszałem tutaj taki komentarz wśród osób wychodzących z sali, że właściwie obejrzeliśmy film o współczesnej świętej. Czy pani też tak traktuje samą siebie po obejrzeniu tego obrazu?
Nie wiem, czy, nie wiem, czy już był taki święty, który myślał, że jest święty.
Ale to, co jest ujmujące w tym filmie, to są też takie fragmenty, które pokazują, że też niezłe jest pani ziółko, że ma pani rogatą duszę.
Ja myślę, że jedyna zasługa to mojego ojca, że mnie nauczył myśleć logicznie.
Czy...
Kto chce być szczęśliwy, to będzie. Pisał Antoni Melo, że ludzie nie chcą być szczęśliwi. Jakby chcieli, to by naprawdę byli. To jest takie proste. Dobra.
W jaki sposób, Macieju, dotarłeś do pani Stelli?
Czy ja może powinienem powiedzieć, tam podziękowania są z tyłu, ale ja zrobiłem już trzy filmy z inspiracji Jana Żaryna. Pierwszy to był, właściwie cztery. Jeden to było Życie za życie. To był film zrealizowany przez Arka Gąbielskiego z mojej produkcji. Potem razem zrobiliśmy Historię Kowalskich. Potem zrobiłem Ksiądz od Wszystkich Świętych o księdzu Godlewskim i wreszcie Stella, której produkcja trwała cztery lata. Wszystkie z inspiracji Jana Żaryna, który po prostu wynajduje najciekawsze, najciekawsze, najwspanialsze postaci i mi podpowiada. Więc podziękujmy Janowi Żarynowi za to.
No, trzeba powiedzieć, że ten film to jest fantastyczna robota i właśnie taki film, o którym rozmawialiśmy tutaj wcześniej, że powinniśmy my, Polacy, robić i pokazywać w świecie filmy, które pokazują tak pozytywnych bohaterów oraz pokazują tę silną więź pomiędzy Polakami i Żydami w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Czy jaki jest, jakie są plany dalsze związane z tym filmem?
Ja myślę, że w ogóle, żebyśmy rozmawiali ze Stellą, w związku z czym ja tylko powiem jeszcze dwa zdania i potem już tylko proszę, rozmawiajmy ze Stellą, bo moim głównym bólem przy tym filmie Czego Kamil jest świadkiem, było to, że mm, tyle rzeczy się w nim jeszcze nie zmieściło.
Mhm.
Ja w tej chwili w czasie projekcji zdałem sobie sprawę, że najważniejsza, najważniejszego ujęcia nie zdążyłem włożyć, bo mi się w nocy skończyli montaż. Najważniejsze ujęcie to jest takie, pamiętasz, Stella, jak ci pomagałem wejść na kamienie, kiedy siedzisz na tych kamieniach i te fale tak na, na ciebie płyną. Będzie piękne ujęcie, które jeszcze ładniej skończy ten film, więc jesteście Państwo świadkami powstawania tak naprawdę. Ten film powstaje, powstawał cztery lata, ponieważ cztery lata y, y, ja y, właśnie zacząłem go robić, wtedy Stella była w Łosicach. Natomiast potem Telewizja Polska zrezygnowała z finansowania, więc krótko mówiąc czekaliśmy na, na możliwości dokończenia go i to się, to się w tym roku udało. Film jeszcze będzie, mam nadzieję, poprawiany i jaki jego dalszy los będzie, nie wiem. No mam nadzieję, że, że, że jakiś będzie. To znaczy, że nie będzie tak z historią Kowalskich, która była, ma bardzo trudny wstęp na różne festiwale. Liczę na, na siłę przebojową Stelli, bo rzeczywiście to jest niezłe ziółko i ona po prostu, jak te, przez ten płot przechodzi, to Stella idzie po prostu do celu i naprawdę ze sobą niezwykłą i tyle rzeczy jeszcze w tym opowiedziała nam podczas tej realizacji zdjęć, że naprawdę powinniśmy zrobić dwa odcinki. Jest taka pokusa, chociaż lepiej pewnie, żeby film był zwarty, natomiast mnóstwo jeszcze historii Stella ma do opowiedzenia niesamowitych, o, właśnie o relacjach polsko-żydowskich, takim idealnym, dla mnie Stella jest idealnym przykładem wdzięczności polskiej Żydówki wobec tych, którzy jej ocalili życie. Idealnym. Co prawda ona uważa, że zdaje się jeszcze ze dwadzieścia, ze dwadzieścia medali Yad Vashem się należy, czy czterdzieści, ale
Trudno policzyć, bo ja, ja nie mogę pamiętać wszystkich ludzi, u których byłam.
właśnie. Więc ja już się zamykam i proszę, zadawajcie Państwo Stellę.
Myślę, że głównie się należy tutaj Markowi Jerzmanowi, który z
Przepraszam bardzo, nie wymieniłem Marka Jerzmana, scenarzystę i tego, który mnie do Stelli... Gdzie jest Marek Jerzman? Stella, widzicie? I to jest różnica między Stellą a mną. Ja rodzinę wymieniłem, a Marka Jerzmana nie. A Marek Jerzman jest autorem scenariusza i tym, który Stellę pro- propaguje we świecie, gdzie się da.
To jest też członek rodziny Pawlickich?
Bo Marek po prostu wziął moją książkę i tak jak pisałam, tak jeździł od jednego do drugiego, przygotował wszystkich do tego filmu i, i zorganizował całą resztę. Napracował się dużo i teraz ma radość.
Pani Stello, jakie jest źródło pani siły?
Nie wiem, czy na to trzeba źródło. Po prostu kocham ludzi. I kocham i tych, którzy mi pomogli, i tych, którzy nie pomogli. Rozumiem ich. Zresztą nie było wielu takich.
Najczęściej gdzie weszłam, tam, tam mnie przyjmowali. I jak się bali, to rozumiałam, że się boją i szłam dalej. Aż się znalazł ktoś, kto w końcu zawsze przyjmował. Na końcu każdej drogi beznadziejnej jakieś wyjście było. I dlatego jestem, żyję do dziś. Ale ludzie wszędzie są dobrzy. I nikt krzywdy nie chciał mi nigdzie zrobić. Raz mi tylko było przykro, jedna, miałam już wyhaftowaną historię, że jestem jako sierotka z Zamościa, tam y, policja radziła mi podawać się za taką. I jakaś starsza, pobożna pani powiedziała, gdyby to było prawdą, co ja opowiadam, to obowiązkiem chrześcijan byłoby mi pomóc. To było mi przykro, że obowiązki chrześcijan są tak ograniczone, ale to było tylko raz. Na szczęście nie są ograniczone.
Czy jest jakieś pytanie z sali? Tak? Podejdę z mikrofonem.
Małgorzata Walczak, ja jestem producentką filmu i też dlatego mnie to bardzo interesuje, którego tu jeszcze nie ma na festiwalu Dotknięcie Anioła, ale tak,
Bliżej, bliżej.
Bliżej mikrofonu proszę mówić, bo nie słychać pani.
chcę zapytać panią, ale przy, uprzytomniłam sobie, że przecież jest to świeży film, więc on jeszcze nie był pokazywany w Izraelu. Więc w zasadzie nie ma mojego pytania.
Była to premiera, jak zaznaczyliśmy, tak?
Tak, jak, ale w takim razie inaczej zapytam.
Światowa.
Pani na pewno opowiadała innym o swojej historii, zanim powstał film. Czy pani się spotykała z wrogością ludzi, z niechęcią? Musiała pani przewalczać pewne stereotypy?
Z początku, jak przyjechałam do Izraela, na Ulpanie w Tiwonie większość byli antypolacy. Zacytowałam pierwszą książkę Władysława Smółkowskiego, Losy dziecka. Mało kto o niej wiedział, ale z początku też jak przyszłam do Yad Vashem, powiedziałam, że chcę zbierać świadectwa Polaków, to mi powiedzieli, a po co? <clears throat> Mamy tylko trzysta nazwisk sprawiedliwych Polaków, a tysiąc Holendrów i tysiąc Francuzów. Bo oni się starali o to, żeby byli uznani za sprawiedliwych, a Polacy dopiero odkryłam kilka lat temu, że mają brzydką wadę zawiści. I są do dzisiaj ludzie, którzy ukrywali Żydów i boją się do tego przyznać, że ich sąsiedzi ograbią, bo ktoś myśli, że każdy Żyd ma furę złota i na pewno ozłocił tego, kto go ratował. I jest co ograbić. Ludzie boją się nawet dostawać paczki i listy z Izraela, żeby ich nikt nie posądził o to, że ukrywali jakiegoś Żyda.
Czy poza filmowcem z Polski e, interesowało się panią e, państwo polskie, jakiś jej, jego przedstawiciel?
Państwo polskie, nie wiem, żeby się mną <laughs> kiedy interesowało. Był Kwaśniewski u nas, nadał nam z powrotem obywatelstwo polskie, którego musiałam się wyrzec, wyjeżdżając do Izraela.
W sześćdziesiątym dziewiątym roku.
Płakałam potem na ulicy, jak podpisałam, ale podpisałam. Musiałam podpisać, żeby wyjechać. Ale z początku trzeba było wysyłać zaproszenie, żeby Polacy przyjechali. To wysłałam ich chyba z pięćdziesiąt, myśleli, że jestem wariatka. Kiedyś zeszli na mnie, pytają się, czy ja wiem, co ja robię. Ja mówię, że wiem, ale, ale jak im są potrzebne zaproszenia, to niech przyjadą, bo kiedyś mnie ratowali, teraz ja muszę pomagać. I, i dobrze było.
Czy ja jeszcze powiem, że ta, tego nie,
Przez nikogo nie cierpiałam.
tego nie ma w filmie, ale te swoje poszukiwania, to odwiedzanie tych, którzy ją ratowali, Stella zaczęła dopiero w końcu lat osiemdziesiątych, w osiemdziesiątym siódmym, kiedy faktycznie mogła tak naprawdę do Polski przyjechać i odwiedzić te tereny, na których się ukrywała.
Ale szkoda, że tu nie ma tych wszystkich, których odnalazłam, do których przyjechałam, bo to było ogromnie wzruszające.
Chcę spytać, czy pani jest, jeśli chodzi o te poszukiwania osób, które panią ratowały, czy jest pani osobą wyjątkową, czy są też inni Żydzi mieszkający w Izraelu, którzy postępują podobnie w tej chwili?
Nie, przeważnie każdy, kogo ratowali, to, to jest wdzięczny tym, co go ratowali. Tylko że ludzie sobie nie zdawali sprawy z tego, że żeby to przeszło do historii, to trzeba tylko przez Yad Vashem. Posyłali paczki pomarańczy, pieniądze i wydawało im się, że w ten sposób się jakoś odwdzięczają. A to do historii nie przejdzie. Zapisane jest tylko w Yad Vashem. Teraz już pierwszy raz jak wróciłam z Polski, przyszła do mnie dziennikarka, napisała artykuł, jeszcze Polska nie zginęła i mówiła, tylko ty tak myślisz. To ja mówię, to pytajcie Daniela. Daniela nie chciała pytać, bo to taki nawrócony Żyd. To pytała rzecznika z Yad Vashem i odpowiedział uczciwie, że nieprawda, że obozy były na terenie Polski, żeby, bo Polacy byli antysemici. I nieprawda, że Polacy nie ratowali, dlatego że liczba ratujących świadczy o tym, ilu ratowało. Także po trochu, po trochu zaczęły się stosunki zmieniać. <clears throat> Ale myślę, że teraz już nie ma problemów i z radością kto przyjedzie, to go przyjmują i cieszymy się wami.
A kilka lat temu pewien szwedzki historyk, to też paradoksalne, że to musiał Szwed właśnie e, opisać tę historię, opisał właśnie proces ratowania Żydów e, w Polsce okupowanej przez Niemców i wykazał, że żeby uratować jednego Żyda, potrzebny był łańcuch przynajmniej dwudziestu osób. Pani pokazuje to świetnie poprzez konkretne przykłady.
Nie dwudziestu, tylko stu przynajmniej. Wszyscy zdają sobie sprawę, że to było naprawdę bohaterstwo i wszyscy wiemy, że gdyby trzeba było uratować jednego Araba, to nie wiem, kto u nas by się poświęcił. Także kto przyjeżdża z tych ratujących, to jest przyjmowany z całym uznaniem, a z innych też.
Chciałem jeszcze spytać, jak pani czuje się w tej chwili w tym współczesnym Izraelu jako chrześcijanka i jako osoba, która przeciwstawia się okupacji ziem palestyńskich przez Izrael?
Nie mamy problemu, bo, bo u nas każdy może myśleć i mówić to, co chce. Jakby spróbował sfabrykować bombę, no to wtedy go znajdą. Ale póki tylko mówi, to może wygadywać na każdego i na rząd, to nic mu się nie stanie.
Ale inni ludzie jak reagują?
Tak, jak, jak reagują, to nie, <laughs> nie myślimy tutaj o prześladowaniach ze strony państwa izraelskiego, tylko jak przyjmuje panią społeczność izraelska, inni Żydzi mieszkający w Izraelu.
Ja mieszkam czterdzieści parę lat na tym samym miejscu. Pytają o adres, mówię, najlepsze i najładniejsze miejsce na świecie. Ze dwanaście lat temu spaliło się moje mieszkanie. Sąsiedzi wiedzieli, że nie warto tego reperować, będzie za drogo kosztować. Lepiej się przenieść gdzie indziej. Powiedziałam, nie, ja chcę umrzeć na tym balkonie. No to widzieli, że nie ma rady. Miałam sto szekli w kieszeni i pusto w banku jak zwykle. Pozbierali się, zrobili magbit, to się u nas nazywa. Mówię, ja nie jestem biedna, ale w tej chwili nie mam nic. Także zapiszcie, ile kto daje. Potem, kiedy będę mogła, wtedy oddam po trochu. I tak zrobili. Rzeczywiście, póki odnawiali tylko to mieszkanie, było wszystko normalnie, każdemu w potrzebie się pomaga. Ale jak potem zaczęli mi znosić i, i książki, i, i miniaturki, i perfumy, i muszelki, wszystkie rzeczy, o których wiedzieli, że ja lubię, no to naprawdę płakałam z radości. Bo widziałam, że mnie kochają.
Dla mnie jeszcze jest ciekawy wątek w tym filmie, kiedy pani proponuje pojednanie pomiędzy religiami na bazie takiego synkretycznego odwołania się do postaci starotestamentowych, w tym przypadku proroka Eliasza.
My należymy do grupy ojca Daniela. To był taki Żyd z Żywca, Walczący, pracował jako tłumacz w Gestapo i ten Niemiec naprawdę go kochał, komendant jego. Jednocześnie on mu wykradał broń i dostarczał do getta w Mirze. I dzięki temu trzysta dziesięć osób, zdaje się, uciekło do lasu. Mogli uciekać wszyscy, ale to niełatwo zostawiać starych i dzieci. I reszta tam zginęła w getcie. U nas był bohaterem narodowym, a jednocześnie wytoczył proces ministrowi spraw wewnętrznych. Chciał, żeby go uznali za Żyda na prawach powrotu. Chciał stworzyć precedens dla nas. Nie udało mu się, przegrał, ale bohaterem narodowym został dalej i był karmelitą, także założył naszą y, malutką parafię, jeśli to tak <laughs> nazwać, ale jest bardzo malutka. I dalej modlimy się po hebrajsku. Uważamy się za Żydów. Wiedzą już i moi sąsiedzi, Żydzi, że chrześcijaństwo jest tylko dalszym ciągiem judaizmu. I po trochu mi mówią, że szkoda, że Żydzi nie uwierzyli, bo teraz ich żydostwo byłoby o wiele łatwiejsze. Był u mnie kilka dni temu ojciec Marek, dominikanin z Warszawy i w sądny dzień sąsiadka przyszła, żeby z nim porozmawiać. Była ciekawa. Nie tylko ciekawa, po prostu chciała od niego kilka konkretnych, realnych odpowiedzi na temat naszej wiary i tak dalej. Po trochu ludzie są otwarci, zaczynają rozumieć, coś się dzieje. Poprzednim razem wracając, kupiłam książkę Jezus Koszerny. Jakiś rabin amerykański napisał. Po prostu, że szkoda, że przez dwa tysiące lat Żydzi zostawili Jezusa, a przecież to był naprawdę koszerny, najlepszy Żyd. Wszyscy inni go chwalą, a Żydzi nie.
I ciągle czekają na Mesjasza.
A w Polsce z bólem i zażenowaniem przyjmujemy ostatnio pojawiające się oskarżenia dotyczące współudziału polskiego w zagładzie Żydów w czasie drugiej wojny światowej. Proszę powiedzieć, na jakim fundamencie można byłoby teraz oprzeć pojednanie polsko-izraelskie, polsko-żydowskie? Co jest potrzebne?
Przyjść, zobaczyć, przyjechać. Najważniejsze byłyby chyba spotkania młodzieży. Nasi się może trochę tego boją, bo boją się laicyzacji, czy, czy ja wiem, czego się boją. Są różne, są różne grupy. Gdzie jest dwóch Żydów, tam trzeba trzy synagogi.
Także niestety to jest bardzo bolesne.
To, to nas łączy, tak.
Ale tak jest. Tak jest. Mamy dwóch Żydów, y, księdza Baszkinela i odpowiedzialnego za nasze społeczności hebrajskie. I oni się nie mogą pogodzić.
To chyba długa koegzystencja polsko-żydowska doprowadziła do tego, że akurat w tym się nie różnimy. Żydzi i Polacy też. Gdzie dwóch Polaków, tam trzy opinie. Tak?
Bardzo dobrze, to jest z jednej strony bardzo pięknie, bo każdy myśli, każdy jest sobą. A z drugiej strony bardzo rządzić, trudno rządzić takimi ludźmi. Niemcom o wiele łatwiej.
Tak? Najpierw pan, bo... <clears throat> Pytanie z sali. Sekundę, już podchodzę.
To, co mnie uderzyło, że likwidacja getta w Łosicach zaczęła się w lipcu, pod koniec lipca w czterdziestym drugim roku. W tym czasie została aresztowana Edyta Stein w Holandii i ona powiedziała, że ona umiera za naród żydowski. Została zagazowana już ósmego wkrótce sierpnia w tym samym roku. Czy tutaj nie widzi pani korelacji z tym Karmelem pani i, i z Edytą? Takiego związku, który w moim odczuciu wyraźnie mi się ujawnił w czasie tej, tej, tej projekcji.
Pan Jezus jest Żydem, nie przestał nim być. I myślę, że za-, zawsze kochał i dalej kocha swój naród. I ciągnie ile może do siebie.
Czy ktoś jeszcze? Już podchodzę. Tak. Za chwilę, panie Raku.
Prócz tego chcę powiedzieć, że od czasu jak Rosjanie przyjechali do nas, jest wśród nich y, jakieś piętnaście tysięcy Żydów, którzy wierzą, że Jezus jest Mesjaszem.
O, przepraszam.
Mesjaniści się nazywają u nas. Y, mają, są rozbici na, każda grupa ma swojego rabina. Mniej więcej tak po siedemdziesiąt ileś tam osób, albo mniejszej grupy. I oni wszyscy starają się jednocześnie być w pełni Żydami i chrześcijanami.
Proszę, pytanie.
Ja specjalnie wstanę, żeby powiedzieć to, co chcę powiedzieć. Myślę, że w imieniu tu, w imieniu absolutnie wszystkich mogę wyrazić tylko ogromną wdzięczność autorom filmu oczywiście, że tam poświęcili parę lat, ale pani bardzo, bo wyobrażam sobie, że nie jest pani łatwo często, żeby szerzyć takie świadectwo.
Proszę mówić do mikrofonu i głośno.
I bardzo jestem wdzięczna, że, że ten film powstał, że pani i wcześniej, i mam nadzieję w przyszłości będzie o tym mówiła i, i, i szerzyła to świadectwo. I chcę pani powiedzieć, że nie jest pani jedyna i chcę podsunąć sojusznika i pewnie może jest ich wielu. W Tel Awiw mieszka Henryk Schenker. I my zrobiliśmy film Dotknięcie Anioła, gdzie on mówi dokładnie to samo, co pani. I powiedział, że każdy polski Żyd, który uratował się w czasie wojny, nie uratowałby się, gdyby gdzieś, kiedyś w jakiejś sytuacji Polak mu nie pomógł. I wszystko jedno, jaka to jest liczba, ale to jest strasznie istotne i my e, promujemy ten film w najtrudniejszym miejscu w Stanach Zjednoczonych. Jest nam bardzo ciężko, ponieważ po pierwszym entuzjazmie w każdym miejscu następuje cisza. I dlatego też pytam panią, bo nie, pani nie może być z tym świadectwem, świadectwem tak łatwo, ale jesteśmy bardzo za to wdzięczni, że zadała pani sobie trud, żeby o tym powiedzieć. I życzę dużo zdrowia i dalszego czasu i spotkania może z Henrykiem Schenkerem i innymi w Tel Awiw i w Izraelu. E, bardzo dziękuję. I też chcę zapytać, bo pani w filmie mówi o ilość drzewek, która jest mniejsza w tym momencie, kiedy jest o tym mowa, niż drzewek holenderskich, a jeśli się nie mylę, jest największa ilość polskich drzewek aktualnie.
Około sześciu tysięcy.
Jaka to jest liczba? Powiedzcie.
Po, aha, y, jeśli można. To z tego co wiem, to jest ponad sześć tysięcy, ale tutaj pani Stella opisuje sytuację sprzed wielu dziesiątek lat. Na tym to polega.
Nie, po prostu jak byłam w Karmelu, nasza matka mistrzyni prosiła, żebym spisała swoje dzieje. Spisałam, bo myślę, że warto, żeby Polacy widzieli, jak wyglądała rodzina żydowska i tak dalej. Wtedy to jeszcze wszystko było świeże. A potem jak książka już była gotowa, to, to było łatwo.
Mhm. Dobrze, jeszcze to pytanie od pana Makowieckiego.
Właściwie pani przede mną uprzedziła moje pytanie. Chodziło o dotyk anioła. Ja przepraszam, że ominąłem prawa autorskie, ale obejrzałem ten film na YouTubie i byłem tak poruszony i tak wdzięczny, że ktoś zrobił taki film i ktoś go umieścił. To jest jak gdyby odbicie lustrzane tego filmu pani Stelli. I teraz dwa pytania do pana Pawlickiego i do pani Stelli. Do pana Pawlickiego jako reżysera. Dlaczego tak duży opór jest w robieniu filmów o takich prawdziwych historiach, których są na pewno tysiące? A do pani Stelli, dlaczego Żydzi amerykańscy zwłaszcza nie chcą takich historii propagować? Przecież to jest szczera prawda. To jest prawda o naszej przeszłości, o waszej przeszłości. Dlaczego wybiela się Niemców, oczernia się Polaków?
Bardzo prosta odpowiedź. Żydzi amerykańscy muszą się usprawiedliwić, dlaczego siedzą tam, a nie w Izraelu. Albo tu. I dlatego są, żeby czuć się Żydem w Ameryce, trzeba być antypolakiem, a żeby czuć się Polakiem, trzeba być antysemitą.
Skomplikowana odpowiedź.
I odpowiedź Macieja Pawlickiego. Przypomnę też, że właściwie podobny temat będzie nas łączył za chwilę już na, na spotkaniu, które odbędzie się tuż obok, na, na panelu, gdzie, w którym też udział weźmie Maciej Pawlicki i wtedy właściwie takie pytania adresowane bezpośrednio do niego są chyba bardziej na miejscu, ale jeśli możesz w dwóch zdaniach odpowiedzieć teraz.
Znaczy ja bardzo chętnie rozwinę ten wątek w tej, w tej opowieści za chwilę, jeśli, jeśli pan się zgodzi, bo dużo na ten temat mam do powiedzenia, ale chciałbym, żeby teraz Stella była do maksimum wykorzystana. Najprostsza odpowiedź brzmi nie wiem, ale y, za tym nie wiem będzie jeszcze po przecinku o wiele więcej.
Czy są jeszcze pytania do pani Stelli?
Tak, czy, czy ja mogę?
Tak, już proszę. Zaraz tam podejdę.
Chciałam spytać, czy pani sądzi, czy pani sądzi, że Żydzi cały czas czekają na swojego Mesjasza?
Bliżej mikrofon.
Simone Weil pisała, że nie można wlać nic do pełnej szklanki. I że okres ateizmu jest właśnie tym opróżnieniem szklanki, żeby można było wlać nową treść. Jest dużo Żydów, którzy po prostu są zmęczeni wszystkimi wojnami, żyją z dnia na dzień. Najgorsze, że nie myślą. A teraz mamy internety i wszystko, żeby nie musieli myśleć.
Tutaj pytanie z sali jeszcze.
A jak pani,
Mimo wszystko chyba nie ma innych ludzi bardziej głodnych Boga niż Żydzi. I dlatego są i te ruchy mesjanistyczne, czy, czy w różnych kierunkach, ale zawsze czują jakiś głód. Zamiast religii coś wymyślą, ale,
Czyli czekają.
ale samo życie z dnia na dzień nie wystarczy.
a jak, mam pytanie, jak pani ukrywała się, tutaj mam pytanie do pani, jak pani ukrywała się w poszczególnych domach polskich, w poszczególnych domach polskich, jak pani się ukrywała na tych wsiach, czy spotkała pani innego Żyda, czy dziecko żydowskie, czy dorosłą osobę, która też była w jakimś gospodarstwie, albo pani wiedziała, że w innym gospodarstwie gdzieś na skraju wsi też się ukrywa ktoś z narodu żydowskiego?
Bliżej.
W czasie tego
Moją mamę ukrywali przez siedem miesięcy, a mama miała twarz wybitnie żydowską. I, i była fizycznie słaba. I rzeczywiście ukrywać ją to był szczyt heroizmu. A To moi kuzyni, mój kuzyn i, i drugi Beckerman i jeszcze dwóch chłopców byli y, pod oborą Wroczyńskich w Korczówce. Przeze mnie trzech straciło życie. Mój kuzyn uciekł i, i potem zginął w getcie w Międzyrzeczu. Bo ktoś mnie zawiózł do niego, mama chciała, żebym go odwiedziła. I potem wydał Niemcom. Zazdrości tylko, <laughs> nie z antysemityzmu. Powiedział, że tam mają Żydów i Niemcy przyszli, oni się rozpierzchli i zabili ich na polach.
Pani Stello, bardzo Pani dziękuję za to świadectwo, które usłyszeliśmy i w czasie filmu, i teraz w czasie spotkania. Dziękuję Maciejowi Pawlickiemu. Bardzo dziękuję Państwu za spotkanie. Dziękuję, że Pani znalazła czas i siłę, żeby tutaj z nami być. Wszystkich Państwa zainteresowanych kontynuacją tego tematu zapraszam do sali Kina Warszawa, gdzie za dosłownie kilka minut rozpocznie się panel dyskusyjny pod tytułem z udziałem także pani Stelli Zylbersztajn i Macieja Pawlickiego. Także no, będziemy kontynuować nasze spotkanie. Tematem spotkania jest Polacy, Żydzi, wspólne cele czy cele rozbieżne.